W tym odcinku zobaczymy.
Klepiemy.
To pokrojony boczek smażamy na rumiano. Smażamy na patelni.
Babcia Malina zaprasza na film.
Jestem mile zaskoczony, bardzo mi się podoba.
Staropolska kuchnia, bogactwo różnorodnych smaków i zapachów, mieszanka tradycji wschodnioeuropejskiej, symbol bogatej historii kraju. Kuchnia staropolska powstała w wyniku mieszania się i łączenia różnorodnych wpływów. W naszych rodzimych kulinariach znaleźć można elementy kuchni wschodniej, bałkańskiej, węgierskiej czy nawet tatarskiej. Mimo znacznej różnorodności, potrawy nasze rozpoznawane są niemal na całym świecie i doceniane są za naturalność oraz jakość składników, będących kwintesencją dobrego smaku. Zapraszamy na podróż po kulinarnych szlakach Krakowa, dawnej stolicy Polski. Kraków to miasto o ponad tysiącletniej historii. Słynące w Europie z wielkiego bogactwa kulturowego, jednego z największych rynków w Europie, wspaniałego Zamku Królewskiego, bardzo licznych kościołów, pięknych zabytkowych kamienic. To tutaj znajdowała się siedziba polskich królów. Odbywały się koronacje i uczty mające wpływ na międzynarodowe relacje. By uświadomić sobie, jak ważną rolę w historii odgrywała kuchnia, wystarczy przypomnieć sobie słynne polskie uczty, jak ta w 1000 roku podczas zjazdu gnieźnieńskiego, kiedy Bolesław Chrobry podejmował cesarza niemieckiego Ottona III, czy ta w 1364 roku na zjeździe krakowskim, kiedy władców europejskich podejmował Kazimierz Wielki. Uczta ta trwała 21 dni, a jej celem było utrzymanie pokoju w Europie. Gościnność w nadmiernym często stopniu była i dziś jeszcze jest naszą tradycją narodową. Tym, co wyróżniało Polaków na tle innych narodów, był powszechny obyczaj biesiadowania. Sława uczt polskich niosła się po całej Europie. Owiana legendą gościnność, wielka obfitość jadła, liczne i hojne dary robiły na przybyszu ogromne wrażenie.
Motyw ucztowania przy biesiadnym stole pojawia się w licznych dziełach literackich i filmowych. Z wielką dokładnością opis ucztowania prezentuje Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu. Na kartach Epopei Narodowej Mickiewicz daje czytelnikowi wyobrażenie ucztowania na początku XIX wieku. W epopei jest wiele przykładów obficie zastawionych stołów i wspólnego biesiadowania. Uczestnictwo w uczcie posiadało rangę wielkiego wydarzenia, poprzedzonego żmudnymi i skrupulatnymi przygotowaniami ze strony każdego szlachcica. Biesiadnicy byli towarzyscy, tryskali życiem, cenili obfite i dobre jedzenie oraz mocne trunki. Łatwo zawierano przyjaźnie, często już po kilku powitalnych toastach znali się wszyscy.
Хмельницький п'є ляцьку кров, але я волію пити вино і горілку.
Nawet osoby z najbiedniejszych warstw spędzały różnego rodzaju święta przy suto zastawionym stole. Dziczyzna odgrywała w kuchni staropolskiej wielką rolę i żadna wystawniejsza biesiada nie mogła się bez niej obejść. Dziś dziczyzna, nadal bardzo poszukiwana przez polskich smakoszy, znacznie rzadziej pojawia się na polskich stołach. Zobaczmy, jak w tradycyjnej polskiej kuchni u babci Maliny przygotowywana jest jedna z typowych staropolskich potraw.
Szybko rozbierzemy schabik. Kości używamy do wywarów, na zupki przykładowo. W tym momencie szybko zeszprycujemy schab. Mięso nasze jest przywożone od sprawdzonego dostawcy. Ponad 20 lat przywozi. W naszej firmie liczy się szybkość, precyzja oraz bardzo dobre wykonanie.
Schab już jest gotowy do produkcji. W tym momencie porcuję schab, klepiemy i przygotowuję sobie bercik. Oliwa z oliwek, przyprawy, czosneczek i takie mięso bejcujemy. Mięso ogólnie powinno leżeć 24 godziny. Przynajmniej. Do tego jakieś ziółka. I tego oto mięso zabejcowane przynajmniej leży 24 godziny.
Kuchnia staropolska u babci Maliny dba o podtrzymanie tradycji w przyrządzaniu typowych polskich potraw. W samym sercu Krakowa babcia Malina posiada dwie restauracje. Restauracja przy ulicy Sławkowskiej znajduje się na Szlaku Królewskim w odległości 100 metrów od rynku głównego. Mieści się ona w nastrojowych podziemiach Polskiej Akademii Umiejętności, wprowadzając nas w lata przedwojenne w stylu regionu Zalipianek. U babci Maliny odbywają się wieczorki gitarowe.
U babci Maliny skosztować można wyjątkowych regionalnych potraw, którymi przybysze zachwycają się od wieków. Tradycyjny bigos zachwalany przez Adama Mickiewicza w Panu Tadeuszu, czy żurek staropolski, pojawiający się obowiązkowo na wielkanocnych stołach Polaków, ugotowany na prawdziwym bulionie warzywnym według receptury babci Maliny, z dodatkiem podsmażonej na patelni białej kiełbasy i boczku, gwarantuje niezapomniany wspaniały smak.
A teraz przygotowujemy nasz słynny żurek staropolski, który jest na bazie naszego wspaniałego zakwasu, który produkujemy sami od 20 lat. Na tej samej mące, którą bierzemy z młynu. Wedle ścisłych naszych receptur dodajemy do tego cieniutko pokrojony boczek, który właśnie teraz sobie tutaj kroję, który wrzucam na patelnię, podsmażamy na rumiano. Następnie, tak jak mówiłem wcześniej, dolewamy nasz zakwas. Oczywiście w skład tego żurku wchodzi kiełbasa biała, którą też bierzemy od naszego przedstawiciela, dostawcy mięsa, który już nam przywozi tą kiełbasę też od 20 lat. Po prostu trzymamy się ściśle naszych receptur, tak żeby zawsze od tych 20 lat było wszystko tak, jak się należy. Dodaję też kiełbasę zwyczajną, którą będę teraz tutaj kroił. Również podsmażam ją razem z boczkiem. Ważne jest to, że do naszego żurku tradycyjnego dodajemy bulion mięsny, który się znajduje tutaj w tej kamionce. Żurek oczywiście też gotujemy na wodzie źródlanej, którą po prostu nam dostarcza też nasz dostawca. Następnie dodajemy grzyby. Ważny bardzo składnik są to borowiki szlachetne oraz pieprz, majeranek i na dodanie smaku dodaję jeszcze skórę z boczku wędzonego, którą też również podsmażam razem z tymi składnikami oraz nasz polski czosnek, który jest ważną przyprawą w naszym żurku, który zgniatam. On nadaje aromatu.
Naszego wspaniałego żurku. Również przygotowujemy tutaj bigos, typowo staropolski, w którego w skład wchodzą nasza kapusta, oczywiście z polskich upraw. Dodajemy do tego nasze śliwy polskie, węgierki, które też podsmażam. Dodaję również wędzonki, tak zwanej boczku, który sobie tutaj szybko skroimy. Przygotowujemy nasze potrawy. Pod koniec gotowania dodajemy też białej kiełbaski. Boczek dodajemy do żureczku. Tak oto nasz żurek oraz przygotowany bigos podajemy w bułach, które za chwileczkę będę podawał, ale jeszcze dodajemy do naszego bigosu mięso. Jest to mięso wieprzowe od naszego przedstawiciela, który już nam przywozi mięsko też od 20 lat. Staramy się nie zmieniać po prostu dostawców, ponieważ mamy swoich pewnych i zaufanych przedstawicieli, którzy nam przywożą mięso pierwszej klasy. Kroimy w kosteczkę i również podsmażamy na patelni. Tak oto podsmażone śliwki razem z boczkiem dodajemy do naszego bigosu. Pod koniec gotowania dodajemy, jest ważną czynnością dodać na podbicie smaku i aromatu bardzo ważna przyprawa, natka pietruszki. Ona urozmaica po prostu nasze zupy, tak samo czy bigos. Myślę, że wystarczy.
Tak oto mięso podsmażane dodajemy również do bigosu. Doprawiamy oczywiście naszymi przyprawami, które stosujemy wedle też naszych ścisłych receptur i oczekujemy na zagotowanie potrawy.
Kiedy tata czasem puknie, kiedy mama
Restauracja przy ulicy Szpitalnej to lokal pełen stylu i elegancji, dostojnych wnętrz lat międzywojennych z pysznym jedzeniem i wyjątkową atmosferą przyciągającą gości z całego świata.
kiedy patrzą na człowieka okrętnie, to do kogo człowiek stuka, uśmiechu sobie szuka, to do kogo, to do kogo jak nie tu.
U babci Maliny odbywają się wieczorki fortepianowe.
Nie ma jak babcia, babcia Malina, bez babci kiepski byłby los. Jak macie babcię, to się nie trapcie, bo wam nie spadnie z głowy włos. U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką, a może zjesz jeszcze ździebełko. I głowa do góry rozpędzi złe chmury, a niebo zamiecie miotełką. Nie ma jak babcia, babcia Malina, bez babci kiepski byłby los.
U babci Maliny często organizowane są spotkania rodzinne i biznesowe. W restauracji w Krynicy odbywa się uroczysty obiad, w trakcie którego z burmistrzem miasta doktorem Dariuszem Reśko omawiany jest temat rozwoju regionu.
Jak macie
Restaurację u babci Maliny odwiedziło wielu znamienitych gości, artystów, sportowców, ludzi estrady. Ich zdjęcia wraz z dedykacjami można podziwiać na ścianach wszystkich restauracji. Jednym z gości babci Maliny, występujących w Krynicy na Górze Parkowej, był zdobywca 11 złotych płyt Don Wasyl.
Mi się podoba tu na Górze Parkowej, bo tu jest taka cyganeria stworzona w tym lokalu. Jestem mile zaskoczony, bardzo mi się podoba. Wystrój taki, bym powiedział, trochę w moim stylu. Nawet mam taki domek, taki pałacyk i właśnie podobny wystrój mam w swoim salonie.
Chodźcie z nami, hej, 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 z wędrowcami, cyganami, hej, hej, hej. W lesie z nami pomieszkajcie, pośpiewajcie i pograjcie, hej, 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 hej.
Opa! Epala!
Chodźcie z nami, hej, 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 z wędrowcami, cyganami, hej, hej, hej. W lesie z nami pomieszkajcie, pośpiewajcie i pograjcie, hej, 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 hej. Hej, hej, hej!
Pozdrawiam babcię Malinę i życzę bardzo dużo gości, żeby zawsze było pełno i bardzo zadowolonych. A wiem, że będą zadowoleni, tylko niech przychodzą tutaj, niech odwiedzają, niech piją, niech jedzą, bo tu jest wspaniały klimat.
Na scenie u babci Maliny w Krynicy odbywa się wiele ciekawych koncertów i wydarzeń, dzięki którym wizyta na Górze Parkowej jest zawsze pełna atrakcji. Ale o tym powiemy już w następnej części filmu.
Jesteś szalona. Jesteś szalona.
Bardzo mili ludzie tutaj są, naprawdę, wyrozumiali, uczynni. A tu ludzie z Irlandii, to dobra.